Jak możesz zarabiać na orędownictwie konsumenckim? Orędownictwo konsumenckie to model biznesowy, który polega na zmianie procesu sprzedaży na proces rekomendacji. Proces bazujący na doświadczeniu wynikającym ze stosowania produktów lub usług. Ten sposób prowadzenia biznesu zakłada brak typowego mechanizmu sprzedaży. Jest dzięki temu przyjazny. Nie ma sprzedaży, nie ma obiekcji. A jak nie ma obiekcji, to nie występuje konieczność stosowania technik sprzedażowych lub manipulacyjnych, które mogą prowadzić do niechęci lub zaburzenia relacji. Skąd w takim razie zarobek? Ze skróconego łańcucha dystrybucji. Co to oznacza? Do wyjaśnienia posłużymy się przykładem produktu prestiżowego. Takim produktem są perfumy. Zapewne tobie również zdarzało się je kiedyś kupować i zastanawiało cię, dlaczego ta cena jest tak wysoka. Co składa się na cenę perfum? Jest to wiele czynników. Pierwszy czynnik, pierwsza składowa, to koszt wyprodukowania substancji zapachowej. Składniki, proces produkcyjny, koszty stałe fabryki, zarobek właściciela marki. Koszty te rozłożone na kilkaset tysięcy lub kilka milionów produktów mają mały wpływ na cenę jednostkową. Kolejnym składnikiem ceny perfum jest opakowanie. W przypadku perfum koszt opakowania bardzo często przekracza koszt wytworzenia substancji zapachowej. W skład opakowania wchodzi zazwyczaj flakon. Czasami jest to flakon tworzony przez specjalnie do tego wynajętych artystów. Na opakowanie składa się również kartonik, a do tego specjalna folia bądź drugi rodzaj opakowania, większe pudełko. Na cenę składa się również koszt dystrybucji, czyli droga, jaką musi odbyć produkt z fabryki do drogerii, w której go kupujesz. W cenę, którą widzimy na półce, należy doliczyć koszt przewiezienia produktu z fabryki do centrów logistycznych, następnie do hurtowni, stamtąd do tak zwanego podhurtu, a z niego do drogerii. Dodatkowo w skład ceny produktu, jakim są perfumy, wchodzi koszt reklamy. Opłaty dla gwiazd sportu czy ekranu, które promują perfumy, oraz powierzchnia reklamowa lub czas antenowy w mediach lub mediach społecznościowych. To znacząca część ceny produktu. Na końcu dochodzi jeszcze marża drogerii, czyli zarobek właściciela miejsca, w którym kupujemy perfumy. Koszty reklamy i dystrybucji stanowią od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent ceny końcowej, którą znajdziemy na półce kupując perfumy. No i pytanie zasadnicze. Czy zdarzyło Ci się otrzymać wynagrodzenie od drogerii za to, że powiedziałaś lub powiedziałeś znajomym, gdzie można kupić perfumy, których używasz i których zapach im się spodobał? Nie? A przecież Twoja rekomendacja spowodowała, że drogeria zarobiła. A pośrednio zarobiły też firmy, które tworzą łańcuch dystrybucji. No właśnie. A jak to jest w przypadku orędownictwa konsumenckiego?
Bardzo mocno skracany jest łańcuch dystrybucji. Produkty trafiają bezpośrednio od firmy, która je produkuje, do klienta. Bardzo często rezygnujemy również z marży, czyli tego bezpośredniego zarobku sprzedażowego, ponieważ wywołuje on dyskomfort u osoby, która buduje sieć konsumencką. Dyskomfort wynika z obawy, co o mnie powie osoba, na której zarabiam. Dodatkowo firmy orędownictwa konsumenckiego nie reklamują swoich produktów w prasie czy w telewizji. Zamiast tego przeznaczają tę część środków na wynagradzanie osób, które polecają jej produkty. W przypadku orędownictwa konsumenckiego osoba budująca sieć konsumencką zarabia na prowizji wynikającej z obrotu wygenerowanego przez osoby, którym dała możliwość kupowania taniej i zachęciła do dołączenia do firmy. Firma inwestuje pieniądze w wynagradzanie tych, którzy rekomendują rozwiązania przez nią przygotowane. Podstawą sukcesu w budowaniu biznesu opartego o zasady orędownictwa konsumenckiego są trzy filary. Pierwszy filar to renoma firmy partnerskiej, jej rzetelność, stabilność, historia, doświadczenie wynikające z wielu lat funkcjonowania na rynku i odnoszenia sukcesów. Ważne, by była to firma z ugruntowaną pozycją na rynku, ponieważ dołączenie do firmy to pewien rodzaj inwestycji. Tutaj, jak w każdej branży, lepiej stawiać na firmy, które odnoszą sukcesy od minimum kilkunastu lat, bo to gwarancja sukcesu, niż na takie, które powstały niedawno. Drugi filar to atrakcyjność planu finansowego, czyli inaczej mówiąc tego, jak wyglądają możliwości zarobkowe wynikające ze współpracy. Ważne jest to, jaki procent od obrotu trafia do tych, którzy rekomendują firmę. Im więcej, tym lepiej. Plany finansowe są przedstawiane w różny sposób, więc najprostszą metodą weryfikacji jest to, ile z każdej złotówki, które konsumenci płacą za produkty lub usługi, trafia z powrotem do osób rekomendujących firmę. I wreszcie trzeci filar to wyjątkowe i unikalne produkty. Ta unikalność może polegać na wielu czynnikach, ale dobrze, by były to produkty, których nikt inny nie ma. Bo łatwiej jest polecać produkty, które są wyjątkowe, zapewniają utrzymanie zdrowia i dobrej kondycji, pomagają unikać chorób cywilizacyjnych, takich jak choroby onkologiczne czy choroby układu krążenia. A jeżeli do tego możesz polecać produkty, które w znacznym stopniu spowalniają procesy starzenia skóry, co skutkuje możliwością zachowania młodego wyglądu na długi czas, to pewnie łatwiej rozważyć zaangażowanie w taki biznes. Jeśli będziesz mieć pewność, że produkty działają, bo masz na to dowody, to czy rozważysz zaangażowanie w takie przedsięwzięcie?
Jeśli będziesz mieć możliwość budowania biznesu w swoim tempie i swoim rytmem, korzystając z pomocy osób, które odniosły sukces, to czy jest to dla Ciebie interesujące? Orędownictwo konsumenckie to rodzaj biznesu, który nie wymaga inwestycji finansowych, ale wymaga zaangażowania, które zagwarantuje Twoją stabilną finansową przyszłość. To przedsięwzięcie dla ludzi, którzy chcą coś w swoim życiu zmienić, porzucić pracę, której nie lubią, wyjechać na fantastyczne wakacje, na które do tej pory nie mogli sobie pozwolić, lub jeździć autem, które dotychczas było poza ich zasięgiem. Dzięki temu, że polecenie produktów jest czynnością naturalną, ten rodzaj budowania biznesu nie wymaga specjalnych predyspozycji. Każdy może zadbać o swoją lepszą przyszłość. Wymagana jest jednak otwartość na ludzi i chęć pomagania innym. To biznes, w którym dzielisz się korzyściami, zamiast zachowywać je tylko dla siebie. Jeżeli możesz zainwestować kilka godzin w tygodniu w zapewnienie sobie stabilnej przyszłości, jeśli zarabianie w perspektywie pół roku dodatkowych trzech tysięcy, a w perspektywie dwóch do czterech lat zarabianie powyżej dziesięciu tysięcy złotych jest dla Ciebie interesujące, to porozmawiajmy o tym. Powiedz mi, które z wymienionych korzyści wywołują w Tobie największe emocje?